Przytulaczki. Animacja, która już zagościła dwa razy na kanale. A teraz oczywiście muszę ją opisać jeszcze raz. I dziwię się, że nikt kurwa nie zrobił tylu odcinków co ja. Niekryty, mówię do ciebie. Ale nic. Zaczynamy. Poznajmy jeszcze raz bohaterów, czyli zjarany Dodo, zadowolony Łaskotek, przerażony O O i pojebany Jam Jam. Potem jeszcze raz tytuł przytulaczki i przechodzimy do odcinka. Tego dnia O O postanawia posprzątać w domu, chociaż nie jest tam brudno. Posiada drzwi, które same się otwierają i zamykają, a sprzątając dach w swoim domu, przypadkiem zamyka okno od zewnątrz i został sam na dachu. Z daleka widzi Jam Jama, który chyba jeszcze nie wytrzeźwiał, bo zamiast otworzyć okno, to otworzył okno i próbował się przecisnąć. Debil. Pomaga im Łaskotek, który swoim balonikiem wleciał w górę. Kurwa, mam teraz flashbacki, tylko z czego? Eee... Szkoda tylko, że puścił balonik, no i papa. Na szczęście pojawia się Dodo, który zawsze wie, skąd zdobyć drabinę i szedł faktycznie na górę, ale tam pojawia się problem.
Przeklęta drabina. To ta, co mnie pokonała.
Teraz wszyscy utknęli na dachu, a Jam Jam dodatkowo utknął w oknie. Ale problem nie istnieje, wystarczy połaskotać Jam Jama. Efekt faktycznie był pozytywny. I następny odcinek. Zaczyna się od tego, że ciągle pada. Wszyscy siedzą w domu. Jeden leży najebany, drugi gotuje kociołek Panoramiksa, trzeci się bawi tęczowym wiatraczkiem, a czwarty po prostu siedzi popijając grzańce. No i temu czwartemu akurat dach przecieka. Nie miał on wyboru i musi przenieść się do kogoś innego. W pierwszej kolejności Łaskotek, który no przyjął go oczywiście, ale on lubi wyglądać przez okno, kiedy pada. Tylko że to nie przypomina zwykłej ulewy, tylko po prostu sztorm. Po otwarciu okna nie dało się go zamknąć, a wręcz przeciwnie. Wyjebało je z zawiasów. Teraz idą do kogoś innego, do Jam Jama, który już przyrządził ten kociołek Panoramiksa, ale O O, wygłupiając się, przypadkiem strącił lampę. I teraz oni muszą spędzić dzień u Dodo, który jakimś cudem wstał z łóżka. Zastanawiałem się, co tym razem postacie spierdolą, ale nie. Tym razem zjedzą u niego to, co przygotował Jam Jam. Okej, teraz siedzą sobie na trawie i układają puzzle, ale coś im tam zaczyna jebać. To taka kołderka, którą Dodo nosi ze sobą. Trzeba ją teraz wyprać. Wystarczy zwykła woda i mydło. Każdy będzie prać na zmianę. Każdy z wyjątkiem Dodo, który przedawkował towar, który ciągle pali. Potem trzeba rozwiesić tę kołderkę, która poleciała, bo ktoś nie potrafi używać klamrów.
A kołderka była potrzebna, bo Dodo często śpi nawet w dziwnych miejscach. To wszystko przez jego życie pełne dragów i gulaszu na wyborowej.
Dodo dodał za dużo wody do gulaszu.
Dobra, następny. Tego dnia przytulaczki postanowiły zrobić przedstawienie w cyrku, nad którym czuwa Łaskotek. Zaczynamy. Najpierw hula hop Dodo, który musiał najebać się przed występem. Na szczęście udało mu się wstać i zrobił hula hop idealnie. Rzecz jasna do czasu, bo potem znów próbuje zasnąć, co nie podoba się Łaskotkowi. A potem znowu, po czym stał się wyrzutnią hula hopów i trafił akurat w bohaterów. Teraz O O wystąpi. Będzie on chodził po linie, nad którą nie ma lawy ani rzeki pełnej krokodyli. Ale i tak jest przerażony tym występem. Potem Jam-Jam, który będzie jeździł na monocyklu i żonglował piłkami. Co nie wyszło, bo on nie umie ani jednego, ani drugiego. Teraz drugie podejście O O do liny, co było oszukane, bo wykorzystał Jam-Jama, i następnie Łaskotek, który skacze na trampolinie i wykonuje świetne akrobacje. Konkurencja, po której wszyscy dołączają i po której O O znalazł się na linie. I teraz musi się po niej przejść, bo nie ma barierki. Muszę przyznać, świetny pomysł, bo wiesz, terapia szokowa jest najlepszym lekarstwem. Teraz coś o podobnej tematyce. Wszyscy idą na przedstawienie Łaskotka, które odbywa się oczywiście w jego domu. W tym przedstawieniu trzyma laskę i nosi kapelusz, pokazując na scenie śmieszne rzeczy. Tylko że nagle zaczął kichać i nie wiadomo dlaczego nie może przestać. Prawdopodobnie jest chory i trzeba go leczyć. Przyjaciele przyniosą dla niego ciepły koc, rosół i sekretne lekarstwo. Dają mu też gwizdek na wypadek, gdyby czegoś potrzebował, kiedy ich nie będzie. Albo kiedy będą, bo nie da im wyjść z domu. To mi przypomina ten odcinek o Kokosmoko i zastanawiam się, czy ten gwizdek faktycznie ma taką moc jak w tamtym odcinku. Łaskotek potem mimo choroby miał swoją sprawność i zrzucał rzeczy na podłogę. Jak się okazało, miał autofobię, czyli lęk przed zostaniem samemu. Fajnie, że dowiaduję się o tym dopiero teraz. W poprzednich odcinkach jakoś to nie przeszkadzało. A teraz inny odcinek. Na początek Jam-Jam w dniu swoich urodzin coś tam robi w kuchni. I specjalnie na taką okazję wyciągnął z lodówki tort, który potem chowa z powrotem. Nie mam pojęcia, dlaczego go wyjął. Potem wszyscy przyjaciele przyszli do niego na obiad i całkowicie zapomnieli o jego urodzinach. Z doświadczenia wiem, że w przyjaźni to jest standard. Ale co tam, przecież ktoś zawsze wpadnie na jakiś pomysł. O O przychodzi ze stetoskopem. Nie wiem, skąd go ma i nie wiem, co wywnioskował, bo postacie nie wypowiadają słów. Ważne, że widzą, jak Jam-Jam tańczy ze swoim tortem.
Co dało im pole do myślenia. Po prostu muszą mu zrobić imprezę urodzinową. I to podziałało. Wszyscy ucieszeni, do widzenia. A nie, czekaj, jest jeszcze jeden odcinek. W tym odcinku Jam Jam ma swoją grządkę pomidorów. I przychodzą jego przyjaciele, którzy tylko mu to psują, bo albo trafiają piłką w pomidory, albo grają głośno na swoich instrumentach, albo jedzą pomidory. W końcu Jam Jam nie wytrzymał i powiedział im:
Wy wszyscy jesteście pojebani! Was nie można sądzić, was, was trzeba leczyć.
Szybko jednak tego pożałował, kiedy znalazł pomidora w kształcie chmurki, co sprawiło, że udostępnił swoją grządkę, aby inni mogli zbierać pomidory i razem zebrali całą grządkę. A tej nocy Jam Jam urządził im kolację składającą się z pomidorów. Wiadomo, wkrótce urosną następne. I to tyle. Ze smutkiem oczywiście informuję, że jest to ostatni odcinek na tym kanale. Z racji tego, że po prostu nie ma więcej odcinków. Opisałem już wszystkie. Poprzednie odcinki są jeszcze dostępne na kanale.